W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, tą koronkę ofiaruję Ci za Polskę, którą jest moją ojczyzną. Proszę Ciebie teraz najpierw, ażebyś udzielił jej ducha wiary. Spraw, ażeby ludzie na nowo w Polsce poznali Ciebie, jak dobrym i wspaniałym jesteś Bogiem. Żeby zrozumieli, że bez Ciebie nie ma szczęścia, nie ma zbawienia i nie ma prawdziwej miłości. Niech doświadczą Twojej miłości i niech ich wiara wzrasta każdego dnia. Ażeby Polska jako naród nieustannie wzrastała w wierze i Jezu oddaniu Tobie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, ale tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski jesteś pełna, Pan jest z Tobą. Błogosławiona jesteś Ty między niewiastami. I błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny w przyszłym świecie. Amen. Ojcze Przedwieczny, ja ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Niebieski, proszę Ciebie teraz, ażeby Polska otrzymała dar mądrości. Proszę, niech podejmuje mądre decyzje, które są zgodne z Twoją wolą. Niech kieruje się Twoimi przykazaniami. Niech mądrość jest jej nieustannym udziałem, a Twój Duch Święty niech ją napełnia każdego dnia swoją mądrością i swoją świętością. Ojcze Przedwieczny, ja ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Niebieski, proszę Ciebie teraz, udziel Polsce i Polakom daru miłości. Spraw, ażeby Polacy umieli sobie nawzajem wybaczać. Niech Duch Miłości, który jest Duchem Świętym, niech wypełnia ich każdego dnia. Niech Twój Duch Święty ożywia miłość w Polakach nieustannie. Niech miłość jest ich nieustannym udziałem, a oni sami niech w sobie nawzajem przebaczają. I niech doświadczają Twojej miłości każdego dnia. A dzięki temu niech są światłem Twojej miłości na całym świecie. Ojcze Przedwieczny, ja ofiaruję Ci ciało, ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Niebieski, proszę Ciebie spraw, ażeby Polska była bezpieczna. Niech jest wolna od wojen, nienawiści, kłótni, konfliktów i jakiejkolwiek formy przemocy. Niech Twój Duch Święty, Ojcze Niebieski, który jest Duchem pokoju, niech wypełnia Polaków i Polskę i niech po prostu udzieli Polsce pokoju bezpieczeństwa oraz dobrobytu. Ojcze Przedwieczny, ja ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Niebieski, proszę Ciebie, udziel Polsce daru również nieustannego rozwoju. Niech Polska rozwija się pod każdym względem mocą Twojego Ducha Świętego. Niech Twój Duch Święty, Duch miłości, Duch mądrości, niech towarzyszy Polsce oraz niech zapewnia Polsce nieustanny, dobry rozwój, świętości, mądrości, poznaniu Ciebie oraz miłości. Ojcze Przedwieczny, ja ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.